W tym filmie dowiemy się, w jaki sposób przeprowadzić aktualizację Windows 8 do Windows 10 na przykładzie laptopa ASUS R513CL, zwanego inaczej X550CL. Przygotowujemy pendrive'a z uprzednio ściągniętą ze strony Microsoft aktualizacją systemu. Uruchamiamy komputer. Wkładamy pendrive do portu USB. Z poziomu pulpitu klikamy na ikonkę folderu. Następnie klikamy na ikonkę Komputer. Widzimy dyski, stację dysków oraz podłączonego pendrive'a. Klikamy na ikonkę pendrive'a z instalatorem Windows 10. Klikamy dwukrotnie na ikonkę Setup. Wyrażamy zgodę, klikając na Tak. Trwa przygotowanie instalatora. Pojawia się pierwsze okno instalatora z wyborem pobierania ważnych aktualizacji. W naszym przypadku nie będziemy pobierać aktualizacji, więc wybieramy opcję Nie teraz. Dodatkowo użytkownik może zdecydować, czy chce pomóc w ulepszeniu instalacji systemu Windows. W naszym przypadku odznaczamy tę opcję. Klikamy na Dalej. Musimy zaakceptować postanowienia licencyjne. Zapoznajemy się z postanowieniami i klikamy na Zaakceptuj. Program jest gotowy do instalacji. Możemy podjąć decyzję, czy chcemy zachować ustawienia systemu Windows, pliki osobiste i aplikacje. Klikamy na Zmień elementy do zachowania. W naszym przypadku zaznaczamy ostatnią opcję. Wiąże się ona z usunięciem wszystkich danych. Po wybraniu elementów do zachowania klikamy na Dalej. Klikamy na Zainstaluj. Rozpoczyna się proces instalacji. Potrwa on około godziny.
Wybieramy kraj, język, układ klawiatury oraz strefę czasową. Ponieważ akceptujemy domyślne ustawienia instalatora, klikamy na Dalej. Instalator proponuje połączenie się z siecią. W naszym przypadku wybieramy opcję Pomiń ten krok. Klikamy na Użyj ustawień ekspresowych. Tworzymy konto użytkownika. Podajemy nazwę użytkownika. Opcjonalnie możemy ustawić hasło. Klikamy na Dalej. System Windows 8 został poprawnie zaktualizowany do Windows 10.